Cześć wszystkim, Łukasz z tej strony. Dzisiaj chciałbym Wam opowiedzieć o służbie zdrowia w Japonii, przede wszystkim o moich doświadczeniach, o tym, jak to było i o tym, co myślę na ten temat. I czego się możecie spodziewać podczas Waszych podróży. Dewa, sassoku douga o hajime mashou. Przede wszystkim od razu chciałbym powiedzieć, że jeśli chodzi o służbę zdrowia w Japonii, to mam wrażenie, że jest ona troszeczkę lepsza, dobra, troszeczkę mało powiedziane, całkiem lepsza niż ta, która jest tu u nas w Polsce. No niestety, ale do takiego wniosku doszedłem. Takie mam, takie sobie wyrobiłem zdanie na ten temat. Niech mnie ktoś przekona, że jest inaczej, ale uważam, że służba zdrowia w Japonii jest na dużo wyższym poziomie i przyjemniej się z niej korzysta niż w Polsce. No ale zapytacie się dlaczego? No to już Wam mówię. No dobrze, no to może zacznijmy od tego, jak finansowana jest usługa medyczna w Japonii. W przeciwieństwie do Polski, gdzie mamy N F Z i to państwo praktycznie pokrywa, no wiadomo, że z podatków to wszystko idzie, ale nie musicie się za bardzo martwić tym, że musi, będziecie musieli zapłacić za lekarza, jak idziecie na przykład z przeziębieniem czy z czymś tam, do, czy na przykład do okulisty na przykład. Nie, nie musicie się o to martwić w Polsce. Natomiast w Japonii zawsze będzie trzeba coś zapłacić. Zazwyczaj jest to trzydzieści procent wartości usługi, czyli resztę pokrywa państwo, czyli to jest trzydzieści procent płacicie wy, a siedemdziesiąt procent pokrywa państwo. W przypadku studentów to jest nawet tak, że dziewięćdziesiąt procent pokrywa państwo, a wy płacicie tylko dziesięć procent. I uważam, że to jest taki fajny balans pomiędzy tym, yy, kiedy usługi są bezpłatne, a kiedy usługi są płatne. Jeśli chodzi o typy placówek medycznych, no to wiadomo, są takie dwie najbardziej podstawowe, czyli kliniki i szpitale, czyli podobnie jak w Polsce, my mamy przychodnie i szpitale. Natomiast różnica polega na tym, że w Japonii idzie się bezpośrednio do specjalisty, czyli pomijamy fakt, że musimy na początku otrzymać jakieś skierowanie od lekarza pierwszego kontaktu. Czyli na przykład jeżeli wiemy, że nas boli oko, czy mamy problem z widzeniem, to pójdziemy od razu do okulisty, a w momencie, kiedy nam się troszeczkę pogorszył słuch, pójdziemy do laryngologa. Nie musimy iść najpierw do lekarza pierwszego kontaktu, żeby nam wypisał skierowanie, kiedy to jest oczywiste, że my musimy iść do specjalisty, prawda? No to uważam, że to jest troszeczkę logiczniejszy system. No i w przypadku, kiedy stwierdzicie, że musicie iść do tego okulisty, to możecie oczywiście iść do mniejszej kliniki, która jest u was gdzieś w okolicy, lub możecie od razu się udać do szpitala, nie ma z tym żadnego problemu. I tu, i tu was obsłużą. Teraz chciałbym wam powiedzieć, jak wyglądała moja wizyta w szpitalu. E, oczywiście to było wszystko, wszystko działo się w Gunmie. To, co usłyszycie na moim kanale, to zawsze będzie o tym, jak to było w Gunmie, bo tam mieszkałem, w Maebashi. No i jak poszedłem pierwszy raz do szpitala, to było troszeczkę inaczej niż... Sam ten szpital wyglądał zupełnie inaczej niż większość szpitali u nas w Polsce. Bardziej mi to przypominało ja, szpital z amerykańskich filmów. Wesz, wchodziło się i zaraz po lewej stronie była taka wielka recepcja, gdzie trzeba było wyciągnąć numerek, poczekać na swoją kolej i założyć kartę. Następnie szło się do takiego automatu, gdzie trzeba było zaznaczyć, z jakim ma się mniej więcej problem. Była tam obok też pani, która zawsze pomagała, jeżeli się nie wiedziało, co kliknąć. I też z, z tego, co zauważyłem, to przede wszystkim pomagała starszym osobom.
No i potem się szło z tymi wszystkimi karteczkami, które się do tej pory dostało. Szło się do kolejnej takiej recepcji, takiej już bardziej specjalistycznej, gdzie dosta- dostaliśmy taką kolejną kartkę, <laughs> że tak powiem. No i, i potem jak dostałem tą ostatnią karteczkę, każdy praktycznie, który przychodził do szpitala, musiał oddać mocz do badania. I bez wyjątku, naprawdę, każdy bez uprzedniej wizyty lekarskiej musiał wcześniej oddać mocz. No i poszedłem oczywiście do kolejnego okienka, gdzie dostałem e, taki kubeczek na ten mocz i poszedłem oczywiście do łazienki i co ciekawe, od razu w łazience było takie okienko, które było połączone z laboratorium, czyli można było od razu zostawić to tam, nie trzeba było chodzić tym gdzieś po korytarzu, zostawiać to w jakiejś e, punkcie pielęgniarek, nie. To od razu się po prostu w samej łazience załatwiało całą sprawę. To było bardzo fajne. No i następnie, jak już się tą sprawę załatwiło, to szło się do już takiej głównej poczekalni, już tuż przed gabinetem lekarskim i tam były te wszystkie numerki i oczywiście się czekało na wywołanie swojego numerka. No i oczywiście potem mój numerek został wywołany, wszedłem do gabinetu lekarskiego, no i opisałem swoją sytuację i zostałem skierowany na tomografię komputerową, ponieważ to, tego wymagały najwyraźniej moje badania. Wiecie, ile trzeba czekać w Polsce na jakieś specjalistyczne badania? Już mu, nie, nawet nie mówię o tomografii komputerowej. To trochę trzeba czekać, prawda? Natomiast tam tomografię komputerową miałem zaplanowaną na w zasadzie trzeci dzień po mojej wizycie głównej u, w gabinecie lekarskim, po tym jak pierwszy raz w ogóle się pojawiłem u lekarza, więc dosłownie dwa dni musiałem czekać na tomografię komputerową. <laughs> Mega szybko, prawda? Oczywiście przed tomografią komputerową było też e, fajna nauka japońskiego tak na szybko, ponieważ e, tomografia komputerowa była wykonywana e, i z kontrastem, i podczas e, takiego badania trzeba wstrzymać oddech w pewnym momencie. No i oczywiście tam personel mnie uczył, jakie komunikaty są wydawane przez to urządzenie. I nauczyłem się, że jak mówi iki o tomete, no to trzeba wstrzymać oddech i potem jest raku ni shite kudasai, czyli można oddychać. No i za ten cały pobyt w szpitalu, czyli wliczając w to koszt parkingu, konsultację lekarską, badania krwi, badania moczu oraz tomografię komputerową, zapłaciłem gdzieś tak około trzynaście tysięcy jenów, czyli jakieś czterysta siedemdziesiąt złotych. No i teraz wy mi powiedzcie, czy to jest dużo, czy mało. I ja uważam, że skoro to praktycznie było wszystko wykonane od ręki, to jednak to jest dosyć niska kwota. No i oczywiście też trzeba pamiętać, że zarobki w Japonii są troszeczkę wyższe, czyli adekwatnie to nie bolało aż tak, jakbym miał zapłacić czterysta siedemdziesiąt złotych za podobne badania w Polsce. Problem jedynie polegał na komunikacji, ponieważ byłem, w, tak jak już wspomniałem, w Gunmie, w Maebashi, no i nie było tam za bardzo personelu, który mówił po angielsku.
Wiadomo, że prawdopodobnie w Tokio czy w większych miastach, gdzie jest więcej turystów, będzie szpital, gdzie ludzie będą mówić po angielsku. Natomiast tutaj niestety musiałem, wiadomo, to jest dosyć stresująca sytuacja, jest dużo specjalistycznego słownictwa, więc poprosiłem ze sobą kolegę, żeby poszedł ze mną i żeby robił, pomagał mi przy tłumaczeniu niektórych rzeczy. Tutaj, jeżeli jesteście gdzieś na wsi japońskiej lub na jakichś takich, w takich miejscach mniej turystycznych, no to trzeba będzie się przygotować na to, że ten japoński jednak trzeba będzie jakoś tam z niego korzystać. Aczkolwiek takie najważniejsze słowa, takie najważniejsze jakieś stwierdzenia, no to lekarz jednak starał się powiedzieć po angielsku, żebym też na pewno to zrozumiał. Więc to jest taki w sumie fajny plus tego, że nie wiem, czy to kwestia lekarza, czy może kwestia jakiejś polityki tego szpitala, nie wiem, ale przynajmniej się starał, żeby te jakieś najważniejsze zdania albo przetłumaczyć za pomocą Google Tłumacza, albo samemu powiedzieć po angielsku. I tutaj chciałbym jeszcze zaznaczyć, że przed wyjazdem na wizę Zwiedzaj i Pracuj musiałem się zobowiązać do wykupienia ubezpieczenia podróżnego. No i całe szczęście, że no, raz, że się zobowiązałem, no to oczywiście, że musiałem się to wykupić, no ale też z drugiej strony bardzo dobrze, że to zrobiłem, ponieważ to ubezpieczenie podróżne praktycznie zwróciło mi sto procent kosztów tej wizyty u lekarza, więc to było super, że to zrobiłem. No więc tak podsumowując, uważam, że w Japonii służba zdrowia działa bardzo sprawnie i szybko. Nie ma żadnych kolejek, nie zauważyłem, żeby były jakiekolwiek kolejki. To też się już działo za czasów koronawirusa, że tak powiem. To już było po tym, jak w Japonii się pojawił koronawirus, więc oczywiście musieliśmy mieć maseczki i stosować nadzwyczajne środki ostrożności podczas naszych wizyt w szpitalu i w przychodniach. Więc pomimo tego system wyrabiał z, ze wszystkimi pacjentami, nie, nie trzeba było jakoś czekać. Jest tutaj ten taki minus, że trzeba zapłacić za to, natomiast uważam, że jest warte tego. W sensie ta usługa jest na bardzo wysokim poziomie, te szpitale są zadbane, nowoczesne, wszystko tam wygląda na nowe, nie trzeba czekać, terminy są krótkie, więc uważam, że to naprawdę jest warte swojej ceny. I w stosunku do zarobków w Japonii te usługi nie są aż takie drogie. Wiadomo, że jeżeli zaczniemy porównywać to do usług, do kosztów w Polsce, no to można by powiedzieć, no albo to są ceny podobne, jeśli chodzi o opiekę prywatną tutaj w Polsce, albo są nawet droższe. No ale też pamiętajmy, że zarobki w Japonii są mniej więcej trzy razy większe. Jak już wcześniej wspomniałem, też nie ma tego lekarza rodzinnego, nie ma lekarza pierwszego kontaktu, czyli idzie się od razu do specjalisty, nie musicie marnować czasu na wydanie skierowania. I z tym jest od razu też powiązane to, że teoretycznie jakby teraz w Polsce zlikwidować ten wymóg tego skierowania, to można by założyć, że ludzie by nagle chodzili do specjalisty bez powodu. No ale tutaj z drugiej strony w, w Japonii jest te trzydzieści procent musicie zapłacić wy, więc tutaj już nie będzie takiego pola do nadużyć, jeśli chodzi o to, że na przykład pójdzie się z każdą pierdołą do lekarza, prawda? Bo już trzeba zapłacić z własnej kieszeni. Jak przyjedziecie do Japonii na wizę zwiedzaj i pracuj, tak jak ja, no to będziecie musieli, tak czy siak, to nie jest coś, co można sobie wybrać, dostaniecie pocztą w domu takie blankiety z ubezpieczeniem zdrowotnym, takie w zasadzie książeczkę z tymi rachunkami i będziecie musieli po prostu co miesiąc płacić za to ubezpieczenie. Jest to troszeczkę inaczej zorganizowane niż w Polsce, ponieważ w Polsce to pracodawca płaci za ubezpieczenie, albo jeżeli jesteście niezatrudnieni, no to musicie się zarejestrować w Urzędzie Pracy i to Urząd Pracy za was płaci ubezpieczenie zdrowotne. W Japonii natomiast, jeżeli macie pracę, no to oczywiście też pracodawca pokrywa koszty ubezpieczenia zdrowotnego. Natomiast jeżeli jesteście niezatrudnieni, no to też musicie sami za to sobie płacić, korzystając właśnie z tych blankiecików, które dostaniecie pocztą do domu. Ale nie martwcie się, to was nie zrujnuje, szczególnie jeżeli jesteście pierwszy raz w Japonii, ponieważ jest zniżka, jeśli chodzi o ubezpieczenie zdrowotne, jeżeli nie osiągnęliście żadnego dochodu w poprzednim roku fiskalnym w Japonii na to ubezpieczenie zdrowotne. To znaczy, że jeżeli jesteście pierwszy raz, no to oczywiście nie mogliście e, osiągnąć żadnego dochodu w Japonii w poprzednim roku, przez co macie zniżkę i dosyć sporą, bo z tego co kojarzę, to jest jakieś chyba ile? osiemdziesiąt procent na to ubezpieczenie. To jest całkiem spora zniżka. Ja musiałem płacić miesięcznie dwa tysiące jenów, natomiast moja dziewczyna, będąc studentką, płaciła siedemset osiemset jenów miesięcznie. Do wizy Zwiedzaj i Pracuj też jest wymagane, żeby wykupić sobie ubezpieczenie turystyczne na cały okres pobytu przed podróżą do Japonii. Jest to wymagane, natomiast z tego co ja pamiętam, to nikt nie sprawdzał tego, czy ja faktycznie to wykupiłem, tylko musiałem przedstawić jakąś już polisę taką przygotowaną dla mnie i to jeszcze nie musiała być w zasadzie polisa podpisana, tylko to musiał być tylko taki przygotowana umowa dla mnie, że tak powiem. Ale to oczywiście, tak jak Wam powiedziałem, zdarzają się różne sytuacje. Im dłużej jesteście w Japonii, no to jest większa szansa na to, że coś się jednak stanie. Oczywiście nikomu tego nie życzę, ale lepiej mieć to ubezpieczenie turystyczne wykupione, żeby po prostu tak dla świętego spokoju. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się czegoś z tego filmiku i jeżeli macie jakiekolwiek pytania, no to tak jak zawsze napiszcie w komentarzach. Jeżeli też macie jakieś doświadczenia związane ze służbą zdrowia w Japonii, no to oczywiście opiszcie swoją sytuację w komentarzu. Jestem ciekaw, jak to w waszym przypadku wyglądało. Ciekaw jestem, jak sytuacja wygląda w innych miejscach niż Maebashi, Gunma. A tymczasem to już wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się podobało i dziękuję bardzo za oglądanie. Jeżeli lubicie filmiki o Japonii i języku japońskim, no to koniecznie zobaczcie pozostałe filmiki na moim kanale. A tymczasem się z Wami już żegnam. Cześć i na razie.